Mi odgryźć.
Stary, bo jestem delikatny.
Delikatny jesteś, tak?
Mhm.
Ta, a potem kurwa przychodzi jakaś laska i daje się klapsy w taki sposób, że mam, na, mam wrażenie, że to świnie kurwa obdziera, tak piszczy.
Co ty pierdolisz?
A i właśnie, spróbuję jeszcze raz zaprosić jakąś dziewczynę kurwa z Tindera do mojego mieszkania. Jak będzie mi piszczeć kurwa dziwka o trzynastej, przysięgam, następnym razem wstanę i ją wypierdolę.
To są pomówienia bez beku. Kubuś niestety nie rucha. Chciałbym.
Innymi opowiedział, dlaczego on sądzi, że ekipa się rozpadła. Znaczy nie dlaczego sądzi, tylko co on słyszał od Boxdela. W sensie nie
Wy wy się śmiejecie, ale ja spać nie mogłem. Normalnie leżę sobie godzina trzynasta, śpię, znaczy leżę, no śpię i słyszę takie: Ała! Mocniej! O! O! Daj mi klapsika! Sobie myślę, kurwa, śni mi się coś, nie? Tak otwieram oczy, jest chwila ciszy i tak mi się daje, ja pierdolę, co mi się śniło. Przewracam się na drugi bok, próbuję zasnąć i znowu to samo. Załamałem ręce, naprawdę.